Dużo bardzo moje gości pytali do mnie, dlaczego akurat ja wybierałem i uczyłem się języka polskiego. No, przed na to powiem ci, przyjacielu, ja też nie wiedziałem, że te języka polskiego można zmieniło i uratować moje życie i mój rodzina życia. No, powiem ci, dawno temu my byliśmy trudno, mieliśmy biedne dawno temu, ale na szczęście po tej języka polskiego ja mam pracę, rodzina ma pracę i wszystko dobrze. I tak to wygląda historia dawno temu. Dawno temu miałem gości, mój przyjaciel akuratnie, ma na imię Rafał, a w tym czasie Rafał mówi do mnie: Komang, jak tylko znasz języka angielskiego, nie będziesz miał pracy, bo za dużo Balijczycy mówi po angielsku na Bali, prawda? Dlaczego w tym czasie Rafał powiedział, żeby uczyć innym język, oprócz języka angielskiego? A w tym czasie myślałem, jakim język? No, bo przewodnik mówiący na przykład niemieckiego, japońskiego, korejskiego jest dużo na Bali. I w tym czasie nagle mam pomysł, o, dlaczego nie wybierałem i uczyłem języka polskiego? No, wybierałem najtrudny język na świecie akurat, nie? Ale na szczęście, przyjacielu, był dobrze, bo cały czas mam polecenia z gości od Polski i przez tego też uczyłem się języka polskiego, jak pracuję dla Polaków, prawda? No, ale kilka był problem. Na przykład mój kolega, inny przewodnik na Bali powiedział do mnie: Komang, dlaczego wybierasz ten język polskiego? Bo nie tak dużo Polacy na Bali. No, ale nie poddaję się, cały czas uczyłem języka polskiego i mam pracę. No, tylko znowu problem.